I skupimy się dzisiaj na odmianie Aurora, ale przed tym wszystkim chcę Wam pokazać te kolory, bo zaraz listki spadną, słuchajcie, a spójrzcie, jak z zielonego koloru pięknego, no dla oka, no, pięknego koloru zielonego schodzą właśnie te soki i spójrzcie, jakie barwy, które sprawiają co roku we mnie takie uczucie, tak jak chłop patrzy na obraz, na dzieło sztuki, się włącza w nim takie podobno rozluźnienie, to to samo mam właśnie przy tych barwach liści borówki. No i cóż, kochani, fajnie, że jesteście, to mnie cieszy. Zresztą w ostatnich materiałach na drugim kanale moim zastępczym pod nazwą Jagodowe Centrum, dzisiaj Wam zostawię link do tego kanału w komentarzu. No zobaczymy, jak to się ułoży nagrywanie, ale zrobiłem pielenie i też spójrzcie, na plantacji, tam gdzie nie ma tkaniny, ile jeszcze będzie roboty, koszenia i to nie jednego, a tu jest spokój zdecydowany i tylko było tutaj pielone, no gdzie się chwasty wysiały, więc no rewelacja z tą tkaniną, która jeszcze tą wilgoć trzyma. No a ta pogoda, słuchajcie, tutaj też mimo wszystko, że jest po sezonie, susza jest ogromna. No i stwierdziłem, że dzisiaj weźmiemy się za ten ostatni krzaczek, którego nie widać. Idziemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwsze, co słuchajcie, musimy zrobić, no to tutaj troszeczkę tkaninę naciąć, żeby dostać się. No i spójrzcie, nie ma możliwości, jak tutaj tkaniny porwać. Bardzo trwała, ale trzeba pamiętać, no, żeby tutaj jednak nie zostawało dużo ziemi na tkaninie, bo zwyczajnie się wysieją chwasty. No i spójrzcie, czuć tą korę, trocinkę od Piotrka Pietruchy, no pionier, jeżeli chodzi o centralną Polskę, tereny grójeckie. Psinka, daj nagrać. Jeżeli chodzi o, moi drodzy, korę, zrębki, trocinę, no i wygląda to całkiem ciekawie. Poczekajcie, zrobimy to tak, żeby to można było, no nie wyrwę ręką. Kora, trociny, zrębki. A widzisz, ta kora później się będzie pięknie rozkładać. No i to, co borówka najbardziej lubi, kochani, bez żadnego aktorstwa, naprawdę ciężko jest tutaj krzaczek ruszyć. No ale nie, no nie byłbym sobą, jakbyśmy tego dzisiaj nie zrobili. Troszeczkę tutaj podciągnę. No i widzimy, że już te kilka miesięcy bryła się stworzyła i widzimy też masa wymieszana z ziemią rodzimą. No i dzięki temu widzicie, jeżeli korzonki już się ładnie rozrosną, to wtedy jeżeli będzie podlewanie z rurek, czy będzie kapało tutaj, czy tutaj, już będą tutaj krzaczki wodę od wiosny zaciągać. No nie chcę tutaj na razie nic uszkadzać, ale też widzimy ziemia rodzima, która mimo wszystko z tą korą, z tą trociną jest zmieszana, też tutaj swoje właściwości no zaczyna nabierać pozytywne.
Więc fajnie. Taką budowę ma biała tkanina, stąd nazwa tkanina botkana. No i po drugiej stronie mamy też, widzicie, tak to wygląda, a teraz pójdziemy do czarnej. Czarna tkanina też jest tkana, ale jakby gęściej, ale po drugiej stronie od spodu spójrzcie, co ma taki jakby meszek, widzicie? A tu od środka jest taki jakby welurek. No i właśnie też dzięki temu ta o, się przewróciła łopata. I dzięki temu też tutaj wilgoć jest mocniej trzymana. O! I tutaj, kochani, podsypiemy, dobrze będzie. Że wcale nie mam zamiaru tutaj oceniać dzisiaj w odcinku systemu korzeniowego Aurory, ani tutaj robić napinki, pokazywać, że och, wielka bryła, bo to na tym, kochani, nie polega. Najważniejsze jest to, że ja tutaj krzaczek biorę za rękę i on się trzyma, czyli on już się tam powolutku ukorzenia i to jest właśnie bardzo normalne. Zdajmy sobie sprawę właśnie, że my sadząc borówkę w nieodpowiednie podłoże, czyli załóżmy z wysokim pH, nawet gdy będziemy stosowali najlepsze kwasy humusowe na świecie, najlepsze odżywki, nawozy, nawet i po 30 latach wyciągniemy taką bryłę, jaką posadziliśmy. I to jest właśnie najważniejsze w borówce, żeby właśnie te korzonki się rozrastały. A to, że widzimy w portalach, gdzie po 3 tygodniach pan wyciąga dwoma łopatami, dwóch chłopów wyciąga wielką bryłę, to jest, kochani, wszystko reklama. Wszystkie produkty, które firma produkuje, dana musi to sprzedać, a reklama jest dźwignią handlu, więc tutaj też musi być na kanale normalność. Też tutaj myślę, że będziemy i popełniali błędy, bo widzimy, ten rządek jest zdecydowanie za blisko od tych brzus. No ja nie pomyślałem, trzeba było zrobić 2 metry odstępu, więc troszeczkę tą wodę będą podciągały i tak to będzie, kochani. Tutaj właśnie też będą błędy, porażki, ale będzie pasja i, kochani, dzisiejszy odcinek też nagrany jest od początku z myślami właśnie o was, że wy poświęcacie czas i dla was chciałem, no trochę tak się, no myślę, że z takiej praktyki właśnie z życia, no tkaninę wam pokazałem, troszeczkę właśnie tej listki porównałem, to na co nie było, kochani, stać, to dzisiaj zrobiłem. I też zapraszam was, kochani, na mój drugi kanał, gdzie nagrywam oddzielne odcinki luźniejszą formą pod nazwą Jagodowe Centrum. No i tu już ponad też i czasami 1000 wyświetleń materiał potrafi mieć, więc link do tego odcinka zostawię dzisiaj w pierwszym komentarzu pod dzisiejszym odcinku. No i wpadajcie tam, bo może właśnie jutro nagram tam materiał, czyli będziemy działać na dwa kanały. Pozdrawiam Was, no i te łapeczki też fajnie zostawiacie, bo dzięki nim właśnie też następny odcinek Wam się na telefonie pojawi. Coś niesamowitego. Jak zaczynałem nagrywać, mi się w głowie nie mieściło, że kiedyś będzie można na telefonie mieć pod ręką w kieszeni dostęp do odcinków. Jak ja nagrywałem 8-10 lat temu, no to wszystko się oglądało na komputerach, laptopach, kochani.
Tak to było, wszystko się zmienia, ale wiem, że tutaj o wasz czas i te treści no, muszę dbać. Ale ja nie jestem maszyną, nie jestem alfa omegą i raz będzie odcinek lepszy, raz gorszy, raz śmieszniejszy, raz smutniejszy, ale musimy po prostu na to być przygotowani. Do następnego, cześć, no i też i pora, widzicie, mamy później zimę, cięcie, lato, kwitnienie, owocowanie i każda pora ma też swoich zainteresowanych i wiem, że nawet właśnie teraz najbliższy okres, czyli w zimę, tutaj na kanale bywa więcej widzów niż w lato, gdzie nie ma większość moich widzów czasu. To jest takie niepojęte. Do następnego, cześć! No oczywiście też zostawiam do siebie numer kontaktowy, jeżeli masz jakieś pytania co odnośnie uprawy, odmian, no myślę, że troszeczkę jakieś tam doświadczenie już jest tutaj zdobyte. No zresztą dzwonicie do mnie i też miło, bo ostatnio właśnie do mnie dzwonił pan, który powiedział, że ogląda, powiedział mi filmiki sprzed 8 lat, które nagrywałem głupoty, właśnie jak buty wiązałem, nie wiązałem, tylko zakładałem reklamówki na nowe buty, taką parodię robiłem, oczywiście filmik usunięty, ale pamiętał. Więc wiem, że też jest tutaj po drugiej stronie widz, który jest ze mną parę ładnych lat i stąd właśnie dzisiaj, kurczę, no ja taki jestem sentymentalny. Jutro jest 1 listopada, kochani. Życzę wam wszystkiego dobrego, z rodziną, czasu spędzonego. Chyba tak. Cześć.